W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat tak zwanej komnaty zapisków. Ma to być rzekoma pradawna biblioteka z zapiskami z Atlantydy, znajdująca się pod Wielkim Sfinksem z Gizy. Zobaczmy zatem, do jakiego stopnia takie rozważania pozostają uzasadnione. Na temat komnaty zapisków powstało mnóstwo filmów, artykułów oraz książek. W internecie jest to dosyć popularny temat. W dużym skrócie komnata zapisków miała być rzekomą biblioteką posiadającą zapisy z legendarnej Atlantydy. Ta komnata ma się mieścić pod Wielkim Sfinksem z Gizy. Na pierwszy rzut oka brzmi to zatem fascynująco. Tajemna komnata z zapisami od pradawnej, zaginionej cywilizacji. Prawdopodobnie każdy z nas chciałby, aby ta historia okazała się prawdziwa. Ostatecznie byłoby to nadzwyczajne odkrycie naukowe, cofające początek ludzkiej cywilizacji o kilka tysięcy lat, być może dostarczające również przełomowych informacji w różnych dziedzinach. Jeśli istnieją spekulacje na temat tajemnej komnaty z Atlantydy znajdującej się pod Sfinksem, to wydaje się, że najpierw powinniśmy zatem sięgnąć do egipskich źródeł. Jednak jeśli to zrobimy, to szybko okaże się, że żaden egipski tekst ani żadna egipska legenda nigdy nie wspomina o komnacie z Atlantydy leżącej pod Sfinksem. W starożytnym Egipcie po prostu nie ma o tym ani jednej wzmianki. Wypada się zatem zastanowić nad tym, skąd właściwie wzięła się ta historia. Najpierw musimy sobie jednak przypomnieć podstawowe fakty. Atlantyda miała być legendarną krainą, miejscem istnienia zaawansowanej cywilizacji, która została zniszczona i zatopiona przez serię trzęsień ziemi oraz potopów. Opis Atlantydy podał grecki filozof Platon w swoich dziełach Timaios oraz Kritias. Platon bazował na ustnej tradycji przechowywanej od Solona, ateńskiego męża stanu oraz prawodawcy. Ów Solon miał usłyszeć historię Atlantydy od egipskich kapłanów. Gdybyśmy zatem chcieli uznać, że Atlantyda naprawdę istniała, to z opisu Platona wynika, że historię tej cywilizacji znano w starożytnym Egipcie. To właśnie tam opowiedziano ją Solonowi, który następnie opowiadał ją w Grecji, przez co Platon opisał ją w swoich dziełach. Jednakże w samych egipskich zapiskach, tak jak wcześniej wspominałem, nie istnieją wzmianki o żadnej Atlantydzie. A skoro nie ma egipskich wzmianek o Atlantydzie, to naturalnie nie będzie też wzmianek o komnacie zapisków z Atlantydy znajdującej się pod Wielkim Sfinksem. Wyrażenie komnata zapisków pochodzi bowiem dopiero z dwudziestego wieku.
Temat komnaty zapisków spopularyzował niejaki Edgar Cayce, amerykański mistyk, który twierdził, że posiadał zdolności jasnowidza i uzdrowiciela duchowego. Edgar Cayce, pseudonim Śpiący Prorok, zyskał w Stanach Zjednoczonych ogromną sławę. Cayce miał wypowiedzieć szereg przepowiedni oraz uzdrawiać ludzi. W latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku Edgar Cayce jako pierwszy użył określenia komnata zapisków. W tamtym czasie opowieści o Atlantydzie, legendarnej kolebce ludzkiej cywilizacji, były bardzo popularne. Cayce, wprowadzający się w seanse hipnotyczne, podawał dużo informacji na temat Atlantydy. Mistyk zapewniał, że Atlantyda faktycznie istniała, będąc wysoko rozwiniętą i zaawansowaną technicznie cywilizacją. Jego zdaniem Atlantyda została zniszczona w dużym kataklizmie. Cayce twierdził, że pod Wielkim Sfinksem w Gizie znajduje się podziemna komnata zapisków, gdzie została ukryta tajemna wiedza Atlantów. Od tamtej pory przez prawie sto lat temat komnaty zapisków przewija się w kulturze masowej. Musimy zatem mieć na uwadze pierwszy fakt. Historia o komnacie zapisków zawierającej teksty z Atlantydy nie pochodzi ze starożytnego Egiptu, a od amerykańskiego mistyka z dwudziestego wieku. Edgar Cayce miał dodać, że jego zdaniem komnata zapisków pod Sfinksem zostanie odnaleziona do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Sprawa została odkurzona w latach dziewięćdziesiątych, w momencie gdy geolog doktor Robert Schoch zasugerował, że ślady erozji wodnej na Sfinksie mogą wskazywać na to, że monument ten został zbudowany nie w około dwa tysiące pięćsetym roku przed naszą erą, a w dziewięć tysięcy siedemsetym roku przed naszą erą. Ta data pokrywałaby się z datą zniszczenia Atlantydy podaną przez Platona. Już kiedyś rozmawialiśmy na temat kontrowersji dotyczącej datowania Sfinksa. Co jednak w tym wszystkim ciekawe, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku japońscy naukowcy z Uniwersytetu Waseda w Tokio zbadali teren wokół Sfinksa przy użyciu georadaru. Jak się okazało, Japończycy wskazali na istnienie pustej przestrzeni na głębokości od dwóch i pół do trzech metrów pod ziemią na południe od Sfinksa. Z kolei w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Robert Schoch sprowadził tam geofizyka Thomasa Dobeckiego. Doktor Dobecki przeprowadził testy, odkrywając anomalie oraz wnęki w skale między łapami oraz wzdłuż boków Sfinksa. Jedną z tych wnęk opisał jako dość duże miejsce o wymiarach około dziewięciu metrów na dwanaście metrów i pochowane na głębokości pięciu metrów. Jego zdaniem, choć nie ma pewności, to istnieje możliwość, że jest to obiekt stworzony przez człowieka. Emocje sięgały wówczas zenitu, a media szeroko donosiły o kontrowersjach wokół Sfinksa.
Egiptolog Zahi Hawass, kierujący wówczas pracami w Gizie, lubił być w blasku fleszy. Dowiedziawszy się o tych testach, które odwracały uwagę od jego działań, uznał je za niebezpieczne oraz nieprofesjonalne. Rząd egipski oraz amerykańscy archeolodzy zablokowali i uniemożliwili innym dalsze badania Sfinksa, w tym próby zlokalizowania podziemnych komnat. Egipskie władze udzieliły amerykańskiemu zespołowi wyłącznej licencji na poszukiwania komnat pod Sfinksem. Zahi Hawass twierdził, że prace wymagałyby zachowania wszelkich środków ostrożności, aby Sfinks nie został uszkodzony. Hawass oraz egiptolog Mark Lehner przed kamerami przeprowadzili jednak bezpieczne wiercenia pod Sfinksem. Lecz jak stwierdzili, nie odnaleziono tam żadnej komnaty zapisków. Odkryli za to tunele do kilku dużych, jakby naturalnych jaskiń bezpośrednio pod Sfinksem. Jednak nie znaleźli tam żadnych artefaktów. Hawass skonkludował, że nie wyklucza istnienia pod Sfinksem innych wnęk czy jaskiń. Lecz jego zdaniem nie ma tam komnaty zapisków. Dla wielu osób sprawa wydawała się jasna. Edgar Cayce miał rację i faktycznie odnaleziono tam komnatę zapisków z Atlantydy. Następnie uniemożliwiono do niej dostęp, oszukując opinię publiczną. Zastanówmy się jednak, czy ma to sens. Po pierwsze, oznaczałoby to oczywiście spisek na gigantyczną skalę, w który zaangażowani byliby nie tylko uznani archeolodzy, ale nawet rząd egipski. Naturalnie wiele osób lubi uważać, że naukowcy wcale nie chcą dokonywać epokowych odkryć, a gdyby coś odkryli, to woleliby trzymać język za zębami. Tutaj każdy z widzów może samodzielnie uznać, czy przemawia do niego wersja ogromnego spisku i zatajenia odkrycia komnaty zapisków z Atlantydy. Czy też może zadecydowały jednak prozaiczne kwestie bezpieczeństwa oraz ego Zahiego Hawassa, który chciał pieniędzy od Amerykanów oraz aby uwaga mediów była skupiona na jego osobie. W całej sprawie problem jest jednak innej natury. Część osób może uważać, że nic tam nie odkryto, zaś część, że odkryto komnatę. W dalszym ciągu nie ma jednak żadnych starożytnych wzmianek na temat komnaty zapisków z Atlantydy pod Wielkim Sfinksem. Tę historię jako pierwszy przedstawił Edgar Cayce, mistyk podający się za jasnowidza. I w tym momencie warto dodać kilka informacji na temat tego człowieka. Otóż Edgar Cayce wierzył w reinkarnację i uważał, że w poprzednim wcieleniu był kapłanem w Atlantydzie. Przewidział wówczas jej katastrofę i pokierował swoich wyznawców do Egiptu. Edgar Cayce opowiadał historię o tym, że w Atlantydzie istniał gigantyczny kryształ słoneczny, aktywowany przez słońce i używany do okiełznania energii i dostarczania mocy. Cayce uważał, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Stany Zjednoczone na nowo odkryją ten promień śmierci, który miał być używany na Atlantydzie.
Cayce był znany także z innych przepowiedni, które nigdy się nie ziściły. Przykładowo uważał, że do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku Chiny nawrócą się na chrześcijaństwo. Choć Cayce przewidywał, że komnata zapisków ma zostać odkryta do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, to przewidywał też, że w owym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Jezus uroczyście powróci na ziemię. Przewidywał także trzęsienia ziemi oraz kataklizmy, które nigdy się nie wydarzyły. Punkt, do którego zmierzam, jest następujący. Cała historia o komnacie zapisków z Atlantydy pod Wielkim Sfinksem opiera się wyłącznie na relacji tak zwanego jasnowidza, który uważał, że w poprzednim wcieleniu był kapłanem z Atlantydy. Z naukowego punktu widzenia ma to zerową wartość. To są zjawiska paranormalne. Nawet jeśli ktoś wierzy w takie rzeczy jak przewidywanie przyszłości, jasnowidzenie czy uzdrawianie, to musi przecież uznać, że Cayce wielokrotnie mijał się z prawdą. Dlaczego zatem miałby mieć rację akurat w przypadku komnaty zapisków? Fundamenty tej teorii są bardzo chwiejne. Po pierwsze, ta teoria zakłada, że Atlantyda naprawdę by istniała. Po drugie, Atlanci stworzyliby pradawną bibliotekę pod Wielkim Sfinksem. Przez tysiące lat nikt by o tym nigdy nie wspominał i nie byłoby o tym żadnych śladów, dopóki w dwudziestym wieku jasnowidz znany z nietrafionych prognoz, podający się za reinkarnację dawnego kapłana z Atlantydy, nie stwierdził, że pod Sfinksem znajduje się komnata zapisków. Mam nadzieję, że dostrzegacie tutaj delikatny problem. Nie twierdzę, że Atlantyda nie istniała i że pod Sfinksem nie ma komnaty zapisków z Atlantydy, bo tego nie wiem. Pragnę wam jedynie zwrócić uwagę na to, że nie ma na ten temat żadnych starożytnych źródeł. Bardzo często bowiem ktoś nam współczesny wymyśla sobie teorię na temat starożytnych cywilizacji, po czym masa ludzi bierze to za pewnik. Dobrym przykładem jest tutaj Maurice Doreal, fanatyk religijny, który zwiódł miliony ludzi, rzekomo odkrywając w Egipcie szmaragdowe tablice thotha z Atlantydy sprzed trzydziestu ośmiu tysięcy lat. Doril uważał się za reinkarnację dawnego kapłana z Atlantydy. Założył Bractwo Białej Świątyni i uważał, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku dojdzie do wojny nuklearnej, ale on i jego społeczność będą chronieni przez góry w dolinie. W dawnym odcinku pokazywałem wam, że te tablice to fikcja i wymysł Dorila, który bazował wyłącznie na informacjach dostępnych w jego czasach. Często mamy zatem do czynienia z pomieszaniem z poplątaniem. Musimy pamiętać, aby w kwestii starożytnych cywilizacji bazować na starożytnych źródłach, a nie współczesnych wymysłach, zwłaszcza z ust ludzi podających się za reinkarnację dawnych kapłanów. Przydałby się dawny egipski tekst mówiący bardzo wyraźnie, że pod Sfinksem mieści się komnata z biblioteką niezwykłej wiedzy.
Niewątpliwie byłoby miło, gdyby pod Sfinksem znajdowała się komnata z zapiskami cywilizacji Atlantydy. Jednak warto podchodzić do takich tematów z odpowiednią dawką ostrożności. Pod Sfinksem może nie być żadnej komnaty. Równie dobrze pod Sfinksem może się znajdować zwykłe egipskie pomieszczenie, takie jak te w pobliskim szybie, gdzie mieścił się sarkofag Ozyrysa, a nie od razu komnata zapisków z Atlantydy. Jak zwykle kwestia interpretacji całego tematu należy do widzów. Piszcie zatem w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.